O kurwa, dwóch dojechało.
Kurwa, dostałem hita.
Jeden po prawym.
Dwóch po prawym.
Kurwa, ile się Konektor już.
Kon.
E.
Kuchnia!
Leży.
Nice.
Pięknie.
O.
Miało w chuj.
Fireboxa chyba. Biała.
Under leży, okno upa.
Zgasił pod drewnem.
Leży pod drewnem.
Jest short, jest short. Short obity.
Leży.
CT.
Jeszcze CT. Ale jadł się.
Gdzie?
Leży. Fire up. Short, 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 short.
Short jest.
Kon kuchni.
Dobra, tu trzymam shorta.
Brawo.
Czyli dobrze.
Kurwa.
Dobra. Pałac. Nice.
Ja wam patrzę, kona.
Side idzie.
Nice.
Wylatuję ma.
Pałac, wylatują.
Flash rampa. Flash rampą.
Jeszcze raz.
Stop.
Fleszuję, fleszuję mi to.
On cofnął zakręt.
Under jeden.
Ładny flash, akuratny wyjazd.
Jeszcze jeden za oknem.
Cofnij.
A.
Fleszuję, fleszuję again.
Myślałem, że pikujesz.
Leży.
Kona patrz.
Ups jeszcze jest, ups jeszcze.
Kurwa, jeszcze z rampy.
Topi.
Jeszcze boksy, jeszcze boksy. Dojeżdżam T-spawn.
Timiku był kiedy.
T-spawn leży. Paka.
Nice.
Nice.